Dzień dobry, cześć wszystkim. Witam na sesji czwartkowej, 22 dzień lutego. Zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. Generalnie, no co, możemy sobie tutaj od DAX-a w sumie zacząć. Jak mamy go na tapecie, miałem też przygotowywać wpisy na bloga i wykresy też na naszą grupę telegramową. DAX na pewno tutaj był w kręgu moich zainteresowań i dlatego też tutaj możemy dzisiaj sobie od DAX-a zacząć, bo zobaczcie, jakie mamy rozstrzygnięcie na niemieckim indeksie. Wczoraj wspominałem, że udało się utrzymać tutaj takie lokalne wsparcie, czy tak naprawdę to lokalne wsparcie nam się uaktywniło w okolicy 17 040 punktów, natomiast godziny późniejsze podczas środowej sesji kierunek wzrostowy i dzisiaj od rana, tym bardziej po otwarciu rynków kasowych, duża zmienność i silne, przepraszam, wzrosty, nowe szczyty na niemieckim indeksie, nowe historyczne szczyty na niemieckim indeksie. Jak sobie oddalimy, zobaczcie, bezapelacyjnie tutaj te oczywiście były niżej, te też niżej, teraz byliśmy gdzieś tam w okolicy tych maksimów w ostatnim czasie i kolejny raz przebijamy nowy wierzchołek. I tak naprawdę w związku z tym możemy sobie popróbować poszukać jakichś pierwszych ewentualnych targetów, tak, dla tego wzrostu gdzieś na zewnętrznych mierzeniach, ale zobaczcie, że z tego pojedynczego na interwale H1, no na razie go zostawię, tą siatkę, patrząc szerzej jeszcze pokombinujemy. Chwilowo jesteśmy tak naprawdę na samym szczycie, więc ciężko cokolwiek korekcyjnego tutaj zadziałać. Zaraz jeszcze spróbujemy, ale nie jest to takie oczywiste. Jeszcze jeden tylko odcinek sprawdzimy i przejdziemy jeszcze do tego schematu lokalnego. W przypadku tego całego swingu, no to mielibyśmy zewnętrzne 161,8. Przybliżymy sobie wykres z szerokiego horyzontu czasowego, bo takiego powinniśmy, myślę, rozważać. No to mamy tutaj 161,8 po cenie 17 410 punktów i to bardziej lokalne 17 310, czyli około 100 punktów tutaj przestrzeni. Zobaczymy, czy to lokalne uda się wybronić. Warto gdzieś tam to zinterpretować na pewno z perspektywy bardziej lokalnej, powiedzmy na świecy godzinowej, czy jednak zamkniemy ją poniżej 17 310. Dobra, idziemy sobie dalej. Euro USD, tutaj też silne wzrosty na etku, także dolar mocno traci na wartości. Tutaj targety, jakie mieliśmy, były związane z 61,8. Jeden raz udało się wybronić strefę, natomiast to, co obserwujemy teraz, kolejne świece 4-godzinowe mocno prowzrostowe. No i ten target cenowy 1,0874 na wysokości głębokiego mierzenia wewnętrznego 88,6. Tutaj w te rejony widać kurs nam celuje.
Idąc dalej, GBP USD, układ 1 do 1 rozegrany z mierzeniem 50%. Jak sobie zobaczę tutaj wczoraj godziny popołudniowe i też godziny okołopołudniowe, powiedzmy tutaj powiedzmy wieczorne i okołopołudniowe. Było to zejście, super precyzji może nie było, ale wiele takich sygnałów na formacjach świecowych, że jednak ten kierunek północny będzie na kablu rozgrywany. Spójrzmy sobie nieco szerzej może tutaj na podstawie tego całego swingu. No to widzimy, że wracamy do testu 61,8, który już miał tutaj miejsce na sesji z 13 lutego. Ja ten poziom małego phi oznaczę na pewno. Czyli mamy coś takiego, jeszcze zmienimy odcień. Jakby strefa, która wcześniej stanowiła tutaj dla nas wyraźny opór, ponownie się może uaktywnić. Na razie musimy poczekać, bo ten początek sesji czwartkowej mocno prowzrostowy na euro, jak i na funcie, albo inaczej, bardzo negatywny dla amerykańskiego dolara, w związku z tym dolar tutaj walutą kwotowaną na drugim miejscu, więc wzrosty silne na GBP USD, jak i na euro USD stanowią silne osłabienie amerykańskiej waluty. Dla przypomnienia jeszcze kurs 1,2675, no to jest pułap współczynnika 61,8. Zobaczcie USD JPY. Tutaj pomimo też sporych ruchów, ale cały czas pozostajemy w naszej strukturze trójkąta tak naprawdę. Górne ograniczenie przetestowane w zasadzie tak po raz piąty można powiedzieć. No i udaje się cały czas ten pułap wybronić. Tu obecnie było około 150 i 30. Natomiast dolne ograniczenie oczywiście jest stałe. Poziom FS100 149,62, mniej więcej tak wygląda to wsparcie na ujku, jeżeli chodzi o ograniczenie. Dolne ograniczenie, górne, wiadomo, że to będzie cały czas wartość lotna, natomiast z każdym kolejnym podejściem już powoli można po części zakładać, że możemy wybicie zobaczyć, tak? No bo też ilość tych podejść jest już tutaj duża, no i już tak mocno nie nastawiałbym się na utrzymanie tej formacji.